Adam Sławiński jest z Dariuszem Szpakowskim, który komentował to spotkanie. Jestem bardzo ciekawy jego oceny już po zakończeniu meczu.
Tak, Dariusz Szpakowski razem z nami. Szybciutko tutaj pytam o te różnice też pomiędzy pierwszą połową a drugą połową, bo tak jak rozmawialiśmy przed wejściem na anteny, dawno nie było spotkania, gdzie te połowy się tak diametralnie różniły, bo po pierwszej połowie można było mieć nadzieję, że to znowu będzie wielka Portugalia Dariusza Szpakowskiego.
To nie moja Portugalia, to nie mój mecz. Ja myślę, że to sami polscy zawodnicy, my jesteśmy zawsze dodatkiem, dali nam takie poczucie, no nie powiem, że radości, ale trochę pewności. Tak naprawdę ta reprezentacja nie pozwoliła Portugalii na oddanie choćby jednego celnego strzału na naszą bramkę w pierwszej połowie. Dopóki były siły, dopóki były możliwości. Kiedy nie ma sił, kiedy się robi jeden błąd, kiedy idą z taką szybką akcją, kiedy wprowadzony jest Vitinha. Ja nie zapomnę Martineza stojącego i moknącego i gdzieś składana głowa jest przez deszcz trenera Portugalczyków. Co zrobić? Wymiana jednego zawodnika, ale też myśmy naszą postawą spowodowali, jest Michał Probierz, naszą postawą sprowokowaliśmy tę Portugalię. Oni się gdzieś byli jak rozjuszony smok, powiedziałem, ziejący bramkami. Oni po prostu pokazali w tej drugiej części spotkania, kiedy już nie było możliwości ambicją nadrobienia braków umiejętności i choćby różnicy klasy, którą pokazali Portugalczycy. Wynik poszedł w świat i tutaj nad tym się nie ma co zastanawiać. Co może Michał Probierz pokazać polskiej reprezentacji? 45 minut, ale przed nami arcyważne spotkanie ze Szkocją, bo powiedzmy o dwóch rzeczach. Szkoci wygrywają z Chorwatami, zrównują się w liczbie punktów z nami. I teraz mecz w Warszawie w poniedziałek będzie o być albo nie być w barażach Ligi Narodów, prawda? Przegrana ze Szkocją w Warszawie i jakże trudna sytuacja Michała Probierza i zawodników, bo tak, odpadł Beresz, 8 zmian w porównaniu z meczem, który graliśmy w Warszawie z Portugalią. Do tego odpada Bereszyński, nie wiadomo co z Bednarkiem, nie wiadomo co z Szymańskim, prawda? I kto z pozostałych grających w tym meczu będzie do dyspozycji Michała Probierza. Ja nie wiem, czy nie będą odzowne, czy konieczne kolejne powołania. I druga sprawa, nie wiem jak to się stało, to jest do wyjaśnienia, bo tak, w pewnym momencie patrzę, mówię, wchodzi Świderski, tak? Jest Świderski gdzieś tak, jest Świderski przy linii bocznej, ale patrzę w protokół, nie ma Świderskiego.
Tu może policję lepiej przepuścimy.
Zgłupiałem, nawet nie widziałem momentu zaangażowany w prowadzenie gry, kiedy Świderski wściekły po prostu na całą sytuację, gdzieś nie jest w stanie wejść na boisko, bo gdyby go się pojawił, na szczęście go nie wpuszczono, doszłoby do walkoweru, prawda?
Albo nie na szczęście, bo by było 0-3.
Ja wiem, to może, ale to nie w tym rzecz jest, dlatego że nawet wysokość porażki Jak ocenić, prawda? 45 minut i 1-5 w meczu. Taką bramkę na otarcie łez. Jak mówię, najwyższa porażka w historii, najwyższa porażka Michała Probierza. Przegraliśmy z Belgią w Lidze Narodów też 1-6 za Czesława Michniewicza. Więc nie jest to jakaś najwyższa porażka w historii. Szkoda, szkoda, bo przy takim zaangażowaniu, przy takich brakach, przy takiej dobrej grze w 45 minutach okazuje się, że nie stać nas na zagranie całego takiego spotkania. I nie tylko sił zabrakło, zabrakło mądrości, zabrakło doświadczenia. Portugalia w końcu jest to ćwierćfinalista finałów Mistrzostw Europy i finałów Mistrzostw Świata. Mają graczy w światowych klubach, prawda? W klubach europejskich na światowym poziomie, choć Arabia Saudyjska i Cristiano Ronaldo tam grający, ale Cristiano mimo 39 lat to jest Cristiano Ronaldo. Pokazali nam, nie powiem miejsce w szeregu, tylko zmusili nas do tego, żeby otrząsnąć się z tego wszystkiego i przy wsparciu publiczności w Warszawie spróbować powalczyć o baraż w Lidze Narodów, bo to jest bardzo ważne dla mentalności, dlatego żeby zagrać dwa mecze, bo wtedy będzie to w marcu, będą to marcowe spotkania. Na drugie miejsce i <laughs> marzenie o tym, żeby dalej grać w Lidze Narodów, na razie po prostu nas nie stać. Michał Probierz dokonuje zmian. Ta zmiana widać jest pokoleniowa, to też trzeba trochę nabrać mentalności, doświadczenia, pewności, a nie samą ambicją tylko coś nadrabiać, bo przy takiej klasie przeciwnika się nie da.